Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po dziewiątej rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka. Z nami będziesz na bieżąco.
Marcin Sasim, witam w studiu. Pan Tomasz Drozdowicz, przewodniczący Solidarności w P K P Cargo Tabor w Gorzowie. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam wszystkich.
Zarząd spółki P K P Cargo Tabor zdaje się, że we wtorek podjął decyzję i wysłał do mediów komunikat o rozpoczęciu konsultacji z wami, związkowcami, w sprawie zamiaru, cytuję, przeprowadzenia zwolnień grupowych. Czy macie informację, jak to będzie wyglądało w przypadku zakładów w Gorzowie?
Tak, dokładnie. My też dowiedzieliśmy się o tym z mediów. Żadnych szczegółów jeszcze nie znamy. Mamy nadzieję, że zarząd przedstawi nam to w poniedziałek. W poniedziałek mamy zaproszenie na, na spotkanie. Także niecierpliwie na to czekamy.
Bo dodajmy, że jeśli chodzi o całą spółkę Cargo, czyli de facto wasze, wasze, waszego właściciela, tak? No bo tak to wygląda. Cargo Tabor jest po prostu spółką, która zajmuje się naprawą, utrzymaniem i modernizacją taboru kolejowego. W Gorzowie również jest piętnaście, szesnaście takich zakładów, ale piętnaście de facto remontowych.
Stricte naprawczych.
Tak, w Gorzowie też taki działa. Jak działacie? Na jakim poziomie funkcjonujecie dzisiaj w Gorzowie?
Jest bardzo trudno. Od dawna już mamy problemy z zaopatrzeniem. Kłopoty finansowe spółki są coraz większe. Spółka matka, czyli P K P Cargo, nie płaci nam za wykonaną pracę, nie zleca nam dodatkowych prac. Wstrzymali nam w sumie większość prac. Także jest dramat. Spółka obniżyła nam w chwili obecnej zarobki o dwadzieścia procent, tak samo czas pracy, jak i płacy.
Bo to była ta pierwsza informacja, tak? Po tym jak nastał nowy, teraz P O prezesa, była informacja, że jeśli chodzi o cargo, będą zwolnienia, ale jeśli chodzi o całą, całą spółkę, no to będą też obniżenia czasu pracy i płacy.
Tak, w P K P Cargo Tabor po prostu zarząd poinformował nas, że robi to po to, żeby utrzymać mhm. miejsca pracy. Potrzebowaliśmy czasu na to, żeby znaleźć prywatnych przedsiębiorców, które zleciliby nam pracę. Niestety to nie jest takie proste. Nie, takich przedsiębior-, takich zleceń nie szuka się w kilka miesięcy. Potrzebuje na to, potrzebujemy na to zbyt dużo czasu, żeby, żeby osiągnąć jakieś pozytywne wyniki. Wcześniej jeszcze pozbawiono nas premii, pozbawiono nas pracy w niedzielę, co też dodawało nam konkretne, tak, konkretne pieniądze.
Możliwość dorobienia. Mhm.
Także większość pracowników zbliża się teraz w zarobkach do płacy minimalnej, co przy naszym wyszkoleniu, Po prostu jest trudne do zniesienia dla, dla, dla załogi.
Jasne. Tak dla porządku chciałem też zapytać o rodzaj pracy, jaką wykonujecie, w takim sensie, że specjaliści funkcjonują w Gorzowie, bo często mówimy, w, jeśli chodzi o Gorzów i kolej, o problemach tych komunikacyjnych, czyli, czyli dotyczących pasażerów i funkcjonowania przejazdów pasażerskich, ale jeśli chodzi o Cargo Tabor, to tutaj pracują wysokiej klasy specjaliści.
Tak, kolej to nie tylko przewozy pasażerskie to i nie tylko towarowe, to także cała sieć zakładów, które utrzymuje te pociągi, te wagony, w, w, po to, żeby to jeździło i było sprawne. W Gorzowie mm, pracuje około stu pięćdziesięciu pracowników w tej chwili. To są wysoko wykwalifikowani pracownicy, szkoleni w większości od lat. Dużo osób już, już jest grubo po pięćdziesiątce, czy tam i po sześćdziesiątce też. Także wyszkolenie takiego pracownika mhm. naprawdę trwa nie tygodnie, nie miesiące, ale, ale myślę, że lata. I mamy świetną załogę, która naprawia najtrudniejsze typy wagonów w Polsce. Podejmujemy się prac wszystkich wagonów, które większość zakładów nie chce naprawiać, bo po prostu są zbyt trudne.
Czego oczekujecie? Za chwilę pan odpowie, ale ja tylko, bo chcę też przedstawić tą drugą stronę, czyli zarząd spółki i, i całej grupy kapitałowej, która w komunikacie prasowym pisze, że postępowanie sanacyjne zostało zainicjowane wnioskiem zarządu P K P Cargo i ma na celu uratowanie przedsiębiorstwa, długoterminowe przywrócenie mu płynności i konkurencyjności przy jednoczesnym zachowaniu jak największej liczby potrzebujących, potrzebnych miejsc pracy. Czego wy, jako i związki, ale także przedstawiciele, przede wszystkim przedstawiciele pracowników, tutaj na przykład w Gorzowie, czego oczekujecie dzisiaj?
Dzisiaj oczekujemy przede wszystkim rozmów. Potrzebujemy wiedzy, na czym mamy się oprzeć, bo, bo tego na chwilę obecną nie mamy. Także to jest najgorsze, co nas spotyka w tej chwili, niewiedza.
Mhm.
Bo nie wiemy, jak się przygotować do, do, do planów restrukturyzacji, bo po prostu nie znamy planów naprawczych. Być może w poniedziałek jak, jakiś rąbek tajemnicy tutaj nam zostanie uchylony, ale na chwilę obecną po prostu nie wiemy nic.
Ale zgodzicie się na, tu, tak jak czytamy, na naprawę spółki, na pewne działania, które mają usprawnić jej funkcjonowanie. Czy w waszej opinii funkcjonowanie samego Cargo, ale także yy, na przykład Cargo Tabor można uspra- trzeba usprawnić?
Kłopoty P K, P K P Cargo Tabor są pokłosiem kłopotów Cargo, także dla nas najlepszą informacją by było, że zostajemy w, w nienaruszonym składzie, bo, bo my już dawno zostaliśmy zoptymalizowani.
Mhm.
Przeszliśmy dawno restrukturyzację.
Gorzowski zakład.
Nie, mówimy o całej spółce.
Nie tylko, co? Aha.
Mówimy mhm. o całej spółce. Także to u nas działa, działa dobrze i, i, i nie potrzebujemy zmian, z tym, że rynek po prostu niestety nas chyba przymusi do, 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 do nie wiemy jeszcze jakichś zmian. To jest, to jest właśnie nasz dramat. Obawiamy się, że będą zamknięcia poszczególnych sekcji spośród tych szesnastu. Nie wiemy których, ale, ale prawdopodobnie do tego dojdzie.
W Lubuskie są, w Lubuskiem są dwa takie zakłady.
Są dwie sekcje, jest sekcja w Gorzowie i sekcja w Czerwińsku. Gorzów naprawia typowo wagony towarowe, Czerwińsk elektrowozy, z tego co wiem, i, i, i tego typu maszyny.
No ja sprawdziłem, postarałem się poszukać jakichś danych. Zresztą rynek kolejowy czy, czy inne portale o tym też pisały. Jeśli chodzi o zwolnienia, to w grupie kapitałowej one były od lat. To nie jest tak, że to jest nowy zarząd. Poprzednie też restrukturyzowały, też zwalniały. Ja Państwu przedstawię, bo to rozmawiamy przede wszystkim dla naszych słuchaczy, żeby ich o tym poinformować. dwa tysiące trzynasty rok, grupa kapitałowa P K P Cargo dwadzieścia siedem tysięcy łącznie pracowników, samo Cargo dwadzieścia trzy tysiące. dwa tysiące osiemnasty rok, już mniej, bo w ca- całej grupie kapitałowej dwadzieścia trzy tysiące pracowników, siedemnaście już tysięcy, nie dwadzieścia trzy jak, jak pięć lat wcześniej, ale siedemnaście tysięcy pracowników w samym Cargo. I teraz poprzedni rok, grupa kapitałowa cała to jest dwadzieścia tysięcy, Cargo czternaście, czyli na przestrzeni dziesięciu lat, prawie dziesięć, tam yy, blisko dziesięciu. I teraz patrząc na te plany, są no, też ogromne w stosunku do, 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 do Cargo, ale widać, że ta próba restrukturyzacji była. Bo co, bo się coś źle działo, bo nie reagowano odpowiednio na rynek?
Myślę, że Cargo nie ma wizji przyszłościowej co, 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 co do swojej pracy.
Mhm.
Nie widzimy tutaj, nie wiem, zakupów wagonów specjalistycznych. Cała kolej idzie w przewozy intermodalne, tak? Kontenery na, na, na platformy, o tym się mówi. Tutaj raczej nie widzimy, nie widzimy wizji przyszłości, tak? To od dawna się to mówi. Co do nas, my, no my podążamy za Cargo, my jesteśmy związani z Cargo i, i, i jakby, jakby to nas najbardziej obciąża, bo do tej pory Cargo Tabor miało zakaz szukania zleceń na zewnątrz.
To był pana zdaniem błąd?
To był, to był olbrzymi błąd. Znaczy to nie był błąd z naszej strony, bo właściciel mhm. po prostu nam zakazywał. My żeśmy nieraz występowali do, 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 do Cargo o, z prośbą o to, żeby nam pozwolili poszukać pracy na zewnątrz.
Bo, bo dodajmy, że otworzono rynek. Są prywatni yy, przedsiębiorcy, firmy cargo, które wożą, chociażby brytyjski koncern, który, który e, pracuje, jest D B Cargo, jest francuski przewoźnik S N F C, e, więc mielibyście gdzie, rozumiem, pracować.
Jest wiele y, spółek, które, które posiada wagony i które, które y, no, ma, ma, mieliby dać nam co robić, tak? Z tym, że One też naprawiają już te wagony w innych, nie wiem, w innych zakładach, tak, i są zobowiązane kontraktami.
Mhm.
I, i poszukiwanie na zewnątrz pracy nie jest proste, bo to trwa latami. Zazwyczaj pod koniec roku się pojawiają zlecenia, bo tak zazwyczaj są kontrakty podpisane.
Mhm.
Także właściciel postąpił z nami tak, że, że do tej pory zapewniał nam sto procent prac i nagle powiedział, stopujemy, zatrzymał nas w dziewięćdziesięciu procentach, tak? I odciął nas od pracy i od, i od płacy, wiadomo, tak? Teraz mamy olbrzymie problemy finansowe my jako spółka. No, tak jak mówiłem, w wiele, w większości sekcji teraz odcięto prąd. Wiemy o zakładzie w Ostrowie, że, że od tygodnia nie ma już wody bieżącej. <clears throat> Także dramat.
Zastanawiam się, jak mogą się potoczyć wasze rozmowy. Czy będzie strajk?
Myślę, że nie.
Czy chcecie po prostu się układać?
Niestety, niestety nie stać nas na strajk.
Mhm.
Strajk powoduje dodatkowe obciążenie naszej spółki. No i, i, i nic nam to nie da. Zatrzymanie pracy, nie wiem, wyjście na tory, tak. W naszym przypadku myślę, ja tak myślę prywatnie, że, że to nie wchodzi w rachubę. Myślę, że jakieś inne formy protestu jeszcze nie wiemy. W najbliższym czasie mamy spotkanie w Gdańsku. Tam, tam będą także profesorowie prawa. Będziemy szukać, no będziemy się dostosowywać do, do, do sytuacji. Być może będziemy mieli już wiedzę po poniedziałku, jakie będą zmiany, co, co oznacza dla nas postępowanie sanacyjne, bo, bo tego musimy się nauczyć.
Mhm. Ja przepraszam, że o to zapytam, natomiast wydaje mi się, że, bo też e, zobaczyłem informację taką, że na przykład P K P Cargo było sponsorem Widzewa Łódź. P K P Cargo e, było też sponsorem, zdaje się, Unii Skierniewice, miało jakieś tam relacje z, z, z P K O L-em.
Jakieś koła gospodyń wiejskich też, tak.
E, to, z, to, czy P K P Cargo powinno, znaczy, czy jest sens reklamowania się i wydawania pieniędzy na tego typu działalność? I pytanie, czy Solidarność na przykład reagowała, że słuchajcie, członkowie zarządu, nie tak.
No tak, z tym, że mówimy o cargo, tak.
Mhm.
Oczywiście, że, że, że z perspektywy...
Ale mieliście wspólne konto razem z, z, z Cargo, więc to są już wspólne pieniądze.
Tak, tylko że pan pamięta, że to jest właściciel nasz, tak.
Mhm. Tak, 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 no wiadomo.
Oczywiście, że, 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 że nikomu się to nie podobało. My żeśmy pro, protest... Były pisma y, oprotestowujące te, te decyzje poprzedniego prezesa, ale nie było odzewu, że tak powiem.
Czasy, czasy minęły. No bo, bo z jednej strony mówimy o y, spółce, która, no słyszymy od obecnego zarządu, że ona zostanie utrzymana, tak? Że Cargo y, będzie funkcjonowało, a więc jak Cargo funkcjonuje, to i y, Cargo Tabor też powinno funkcjonować, bo gdzieś te składy trzeba y, remontować. Jak to się może skończyć w pana opinii?
Wie pan, w Cargo planują zwolnić cztery tysiące, ponad cztery tysiące ludzi. W Cargo Tabor, które na dzień dzisiejszy zatrudnia dwa tysiące czterysta, tam chyba dwadzieścia osób.
Mhm.
Już o dwieście osób W ciągu dwóch miesięcy spadło zatrudnienie u nas. Mówi się nieoficjalnie o około tysiącu osobach.
Czyli połowę ponad. Znaczy prawie połowę.
Czyli to jest około prawie połowa. Tylko no, mówię nieoficjalnie, tak? Mam nadzieję, że, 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 że to będzie mniej. Także czego mamy się spodziewać? Niczego dobrego. Mówi się o utrzymaniu y, spółki cargo. Owszem, no w jakimś stopniu będzie, będzie, będzie utrzymana, ale, ale w jakim? To, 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 jest, to jest na czternaście tysięcy ludzi, tam około w cargo cztery tysiące wytną, zostaje dziesięć tysięcy, tak? U nas jak wytną, no, no nie wiem, to, to około tysiąca, przecież to jest dramat.
No też samo funkcjonowanie spółki, no to jest ciekawe, bo na przykład mówiłem o tym brytyjskim przewoźniku, który funkcjonuje i w, w tej pracy mierzonej w tonokilometrach potrzebuje siedem razy mniej pracowników do obsłużenia jakiegoś kontraktu. siedem razy mniej. No to da, nie da się konkurować bez strat na, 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 na rynku w, w takich, w takich warunkach, więc jakieś zmiany chyba są potrzebne.
Oczywiście, że tak. Oczywiście, że tak. W cargo na pewno jest przerost zatrudnienia.
Mhm.
Tak jak mówiłem, u nas spółka, <clears throat> przepraszam, została już dawno zrestrukturyzowana.
Tak, tak, pan to...
Administrację mamy naprawdę niewielką. Główne siły są na hali naprawczej, tak. Także my już dawno się przygotowaliśmy do rynku.
Więc czekacie po prostu na decyzję właściciela.
Czekamy na decyzję właściciela i mamy nadzieję, że, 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 że nie będzie to tak bolesne, jak się tego obawiamy.
I ja też na koniec chciałem tak przypomnieć, że na przykład D B Cargo czy ten francuski przewoźnik, jeśli chodzi o postępowanie Komisji Europejskiej, to jest pod lupą, bo tam e, na przykład Niemcy dotują swojego przewoźnika cargo i to bardzo mocno. Francuzi ostatnio umorzyli pięć miliardów długu, co więcej dokapitalizowali, zdaje się, sto trzydzieści milionów. E, więc tak działają te duże państwa Unii Europejskiej, ale Komisja może nałożyć w związku z tym e, kary. Zobaczymy, jak będzie w Polsce.
Miejmy nadzieję, że Polska pójdzie przykładem swoich silniejszych, mocniejszych gospodarczo sąsiadów i też oczywiście, że tak.
Tego byście chcieli jako związkowcy.
My chcemy dobra dla ludzi i dla zakładów pracy i, i myślę, że, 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 że nasz rząd powinien iść w tym kierunku.
Bardzo dziękuję za rozmowę. Tomasz Drozdowicz, przewodniczący Solidarności w P K P Cargo Tabor w Gorzowie. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
Rozmowa z Gorzowa. Od poniedziałku do piątku po dziewiątej rozmawiamy o sprawach ważnych dla miasta i regionu. Gospodarka, społeczeństwo, kultura, polityka.